Siemaneczko, z tej strony Marko, przed wami Bulletstorm. Chciałbym wam tutaj zaprezentować coś, na czym się odmurzam, czyli Bulletstorm, czyli operacja pustynna. Burza, <laughs> nie operacja Echo, Pustynia. I tu jest dosyć fajna rozgrywka, jak możecie zauważyć. Trzeba tylko wiedzieć, w którym miejscu jest przeciwnik i można napiżać do woli. Full auto cały czas. O, jest. Na kolce ładnie wpadł. Dobra, następny łebek. Spadaj, kurwa, łebku jeden. Trochę wyszą sprawę, ale... Dobra, tu musimy wziąć jeszcze broń. Już sama ładuje, wystarczy wejść do tego. I lecimy dalej. Dobra, lecimy, bo tu jest na czas, tu jest na czas wszystko. Mam nadzieję, że mi się uda jeszcze trzy gwiazdeczki e, uczochrać, bo już dawno nie grałem, ale spróbujemy. But, leżysz. O, oba będą trzy gwiazdeczki. Są, tak więc było mi bardzo miło. Zapraszam na kolejne moje komentarze z różnych gier, a ja się z wami żegnam. Tutaj widzicie nowy, prywatny rekord. dwie minuty dwanaście, tak więc całkiem niezły. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam na kolejne komentarze z różnych gier oczywiście. Tak więc trzymajcie się. Nara.